Dawno nie spotkałem się z filmem, który miał tak podzielone opinie.
Tego się nie da oglądać. Bardzo mi się podobał.
Nie jest szczególnie dobry, nie jest zły.
Mowa tutaj oczywiście o filmie Kafka reżyserii Agnieszki Holland, który jest, by the way, polskim kandydatem do Oscara.
If you want a personal meeting with Franz Kafka, say Franz.
Kim był w ogóle Franz Kafka? Był to niemieckojęzyczny pisarz, ale żydowskiego pochodzenia. Mieszkał w Czechach, w Pradze tworzył, no i jest uznawany za jednego z najwybitniejszych artystów dwudziestego wieku. Ale niewiele brakowało, a nikt by o nim nie usłyszał.
Nie, nie.
Wszystko za sprawą jego przyjaciela, Maxa Broda, który można powiedzieć, że sprzeciwił się ostatniej woli Kafki, który prosił go o spalenie wszystkich jego opowiadań i powieści, które były niedokończone. Były w nich takie, takie perełki literatury jak Zamek, jak Proces, jak Ameryka. Więc dzięki Maxowi Brodowi tak naprawdę znamy najbardziej popularną twórczość Kafki.
Franz ist ein Schriftsteller, der nicht gern redet.
Eigentlich ist er ja ein ganz lieber Junge.
Sam film jest reinterpretacją biografii Franza Kafki. Agnieszka Holland interesowała się pisarzem od wieku nastoletniego, kiedy miała czternaście lat, o ile dobrze pamiętam. Przeczytała pierwszy raz Proces i zafascynowała się jego twórczością, a z biegiem czasu zafascynowała ją również sama postać artysty, więc wizja tego filmu jest długo dojrzewającą wizją artystyczną, co widać w filmie.
Film bardzo skorzystał na tym, że nie był takim typowym filmem biograficznym, tylko wziął temat w trochę inny sposób.
Odczuwałam też pewien chaos, ponieważ no, Holland y, tak troszkę żonglowała gatunkami. Był i dokument, była ta biografia, było też trochę takiego psychologicznego thrilleru.
Wiele scen w filmie jest w ogóle niedopowiedzianych i to może być takie troszeczkę, na... no nie może być, raczej na pewno jest nawiązaniem do twórczości samego Kafki, który również wiele rzeczy zostawiał niedopowiedzianych.
Takie ogólne odczucie niedokończenia, bo teraz właśnie ze znajomymi rozmawiając, podsumowaliśmy sobie ten film, że on też jest w pewnym sensie niedokończony. Były takie niespodziewane cięcia, były przeskoki czasowe.
Samemu jeszcze nie do końca wiem, co myśleć o tym filmie. Na pewno mi się podobał, na pewno mnie zaciekawił. Zaciekawiła mnie również postać Franza Kafki. Ten film nie tyle przedstawia samą biografię Franza Kafki, co wydaje mi się, że zachęca do zgłębienia jego twórczości, bo ten film pokazuje bardziej jego procesy myślowe, jego głęboki portret psychologiczny.
Dobrze oddawał taką bardzo specyficzną wrażliwość Franza Kafki.
On nie jest słaby, on jest kruchy. Mhm. Także może się łatwo, może, można go zniszczyć, czy sam się może zniszczyć. Ale jednocześnie jest bardzo silny.
I to jest wyrażone wszystkimi środkami artystycznymi, przynajmniej według mnie, które są zawarte w tym filmie. Praktycznie nie ma tam muzyki. Są głośne efekty dźwiękowe, które wprowadzają nas w ten świat myśli Franza Kafki. Dzięki tym efektom wizualnym jesteśmy w stanie tak naprawdę wejść w jego postać, zrozumieć. Ta gra cieni, gra światłem, bardzo płytka głębia ostrości. Dzięki temu to wszystko jest takie, takie właśnie, wydaje się niedokończone, niedopowiedziane. To się może podobać.
Coś takiego dziwnego jest w tym odbiorze.
Zastanawiającego. No zresztą nie jest w pewnym sensie dziwne, bo, no bo żeśmy założyli, że, że to będzie zaskoczenie.
Na pewno warto pójść na ten film do kina, wyrobić sobie własną opinię. No i co? Widzimy się w następny czwartek w kinie Pod Baranami.